It dawns in fire.
Witam wszystkich z tej strony Pablo, a to jest kolejny odcinek z serii Let's Play Skyrim. Zapraszam do oglądania. Witam was, kochani, po tak długim czasie niesłyszenia mnie, nie nagrywania. Postanowiłem wreszcie znaleźć trochę czasu i pograć sobie trochę w Skyrim. Mam nadzieję, że jakoś nie zraziło was to, że przez tydzień bodajże nie nagrywałem żadnego odcinka. Bardzo za to przepraszam, no niestety nie miałem czasu. Jak już powiedziałem, kiedyś jestem człowiekiem i jeszcze mam ważniejsze rzeczy na głowie, a podobno priorytety są najważniejsze, czyli niby najpierw szkoła. A jak wiecie, uczę się cały czas. No i chcę tą szkołę zdać, nie? Więc trochę czasami trzeba się przyłożyć. Dobrze, koniec tego takiego zbędnego gadania. Przejdźmy do, że tak powiem, sedna tego filmiku, czyli Biała Grań. W poprzednim odcinku pokazałem wam, jak się dostać do towarzyszy. Taki początek drogi do Białej Grani, spotkanie z Jarlem i tak dalej, i tak dalej. Więcej dowiecie się, jeżeli obejrzycie filmik. Dokładnie nie będę wam opowiadał i psuł, że tak powiem, materiału. Aktualnie sobie tak chodzę, jest wieczór Białej Grani, jak widzicie. Nie mam jakoś zbytnio planu, nie układałem, po prostu to będzie taka chyba bardziej randomowa gra. Aktualnie sobie idę, pędzę do towarzyszy. Chyba zrobię sobie jakieś zadanie. Właśnie do towarzyszy, żeby to nie było jakieś suche. Zrobię tak, że po prostu będę sobie robił wątek dla towarzyszy, wątek główny przyjdzie później. Jak już powiedziałem, ja wątek główny zawsze zostawiam na koniec, więc może to i lepiej, może to i gorzej.
Skjor says that I have the strength of Ysgramor, and my brother has his smarts.
Nie wiem, jak sądzicie. Napiszcie mi w komentarzach, na pewno odniosę się jakoś do waszych propozycji.
Why can't I train with Ayla?
Z takich bardziej jeszcze
Some people don't think I'm smart. Those people get my fist.
rzeczy
But you, I like.
informacyjnych bądź
I've already given you a job.
Now get to it.
O, już mi dałeś pracę. Z takich informacyjnych bardziej rzeczy dowiecie się dzisiaj w nowym filmie Informacje. Wyjdzie po tym filmie około godziny 21, 22 bodajże, nie wiem. Ale na pewno jeszcze będzie w tym dniu, ponieważ mam kilka ważnych informacji wam do przekazania.
My brother Vilkas is a better talker than me. He should be around someplace.
Mam nadzieję, że jakoś wam się przydadzą. Bądź, nie wiem, po prostu. Ale jakieś zadanie. Osiłek do wynajęcia. Amren sprawia problem w okolicy miasta Białej Grani. Trzeba odbić tę osobę. Niech przypomni sobie, jakie ma obowiązki. Przepraszam, obowiązki. No to lecimy! Co się będziemy pierdzieli? Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it. To nie będzie jakiś tam specjalny odcinek, po prostu spróbuję teraz znajdować sobie 20 minut czasu do 30 dziennie, żeby nagrać odcinek. Ja tego nie robię na siłę właśnie, też to jest taki plus, że nie szukam specjalnie jakichś nie wiadomo jakich materiałów i robię to po prostu, bo muszę to nagrywać. Nie.
You been seeing the company?
Wiedzcie, że ja to robię całkowicie z przyjemnością, to jest dla mnie fajna sprawa, ja przy tym bardzo miło spędzam czas. A naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo mi jest miło, kiedy wypiszecie do mnie jakieś maile bądź odpisujecie mi wiadomości typu powiedz mi, co tu zrobić, co tam zrobić, mam propozycję taką, taką. Naprawdę wam za to dziękuję, towarzysze, i zachęcam do takiego pisania, bo naprawdę ja z tego czerpię przyjemność, a zdecydowanie kiedy mam czas, to odpisuję na wasze wiadomości. Dalej. Sexy ass. Ale masz ogon. Ale masz ogon. Hej. Jeszcze tak długo mi się nie wczytywało. Ooh, scary bitch. What the fuck? What the fuck? Geometryczna książka i cena. Ja nie wiem, co to miało być, ale mniejsza.
Aye, now that's some fine armor. Good old-fashioned steel.
Tą wieś? Mniejsza. Mam po prostu zadanie jakoś przywrócić do porządku pewną osobę aktualnie. Właśnie idę to zrobić. Oczywiście jest to zadanie dla towarzyszy. No chyba, że się pomyliłem. Już nie pamiętam dokładnie. Tak, to jest na pewno zadanie dla towarzyszy. Muszę pewną osobę tam uspokoić.
Żeby zbytnio nie robiła burdy naokoło miasta. What the fuck? No nie wiem. Już nie to. Przepraszam, dawno nie grałem. <laughs> I trochę nie ogarniam. Mam nadzieję, że to jakoś wam nie sprawi problemu. Szukamy Armen, szukam Armen.
This war's as stupid as our feud with Clan Greymane.
Gdzie jest Armen? To będziesz ty. Nie. A ten jak leżał, tak leży. Pamiętacie go z poprzedniego odcinka? Nawet się go ruszyć nie da. O, cicho. Ej, żyjesz? Powiedz coś. Nie, to nie. Spalę. Co to? Ja się pytam, co ta pała tutaj robi. A on leży tam. Dobry miał wygar. Poczekamy sobie do rana, szybciej znajdę tą armę. Żeby jakoś wam czasu nie tracić. Pogadam o jakichś duperelach. Dla osób, które chodzą jeszcze do szkoły, mam pewne pytanie. Z jakiego województwa jesteście? Czy już mieliście ferie? Czy będziecie mieli? Kiedy będziecie mieli? I jak chcecie je spędzić? Wszystko piszcie w komentarzach. Ja serdecznie sobie o tym poczytam. Zachęcam do pisania. <laughs> Motylki! Uuu! Om. Hehe. Chodź. Dobra. Hyc. Hyc. Teraz to Armen, gdzie ty byłaś? I powiedz. Armen, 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 Armen. No gdzieś tu to było. Pamiętam, że on na polu gdzieś była. Chyba cię mam, biacz.
Don't take this the wrong way, but you look a little.
I missed you have. Masayoda. <laughs> Ale mam zryty beret. Ej, stoję i nie... Przepraszam was za to, za ten odcinek, naprawdę on będzie failem roku. Ale cóż, nic nie poradzę, jestem naprawdę nieogarnięty jeszcze. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Dalej, co ja mam zrobić? Posiłek do wynajęcia. Osoba o imieniu Amen, który nie ma zostać zastraszona.
Amryn, a nie Armen. Zapieprz. Oczywiście troszeczkę budzenie smoka. Ta. Tylko gdzie ona jest? Tam mam iść. Good. Czyli muszę wejść do Białej Grani, tak? Albo nie. Cholera wie. Mam biec. Dobrze, to biegnę. Muszę kogoś zastraszyć. Nie ma opierdalania się. Nie. Powrócę do tematu ferii. Ja osobiście ferie będę miał dopiero 13 lutego, gdyż jestem z Wielkopolski, a Wielkopolska w tym roku akurat ma ferie pod sam koniec w dupę węża. No i muszę czekać. Więc wy też musicie czekać, bo na pewno w ferie nagram o wiele więcej materiału i o wiele więcej zobaczycie niż teraz, kiedy ja po prostu nie mam zbyt dużo czasu do nagrywania. Dalej, dalej, kurczak, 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 kurczaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki, kurczaki i ziemniaki, kurczaki. <gasps> Tam jest ziemniak. Kurczaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki, kurczaki i ziemniaki. Unc, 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 unc. Zobaczcie, jaki Cooper. Hu. Hu. Hu, hu. Kurczaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki, kurczaki i ziemniaki. No ładuj się, kurwa. Przepraszam. Nie wiem, co jest, ale bardzo długo mi ładuje do Białej Grani. Jeszcze tak nie miałem. Wybaczcie mi, towarzysze, i przepraszam za to czekanie. No, wreszcie. Motherfuckers. A panowie dokąd?
I'm glad you are coming with us. They say Talos favors you.
Spadaj! Nigdzie z wami nie idę. 4 na 1? Nie chcę wyruchać. Boję się was. Osoba o imieniu coś tam ma być zastraszona. Teraz mi powiedzcie, gdzie ta osoba jest, w którą stronę mam iść. No wszystko zarąbiście, sexy w ogóle. Nie lubię tego. Przepraszam, że wcześniej tego nie sprawdziłem, ale myślałem, że szybciej to pójdzie.
Hey, watch it!
What brings you to the market?
A jak? Kurna, suka, blać! Cio, jestem.
You don't need to worry about that.
Jestem.
Come to chat with an old woman, hmm?
Gdzie ta pinda? To nie ty.
Do your
To nie ty. To nie ty. To nie ty.
I spend a lot of time at the market stall so I can learn the merchant's trade.
To nie ty. To nie ty.
Hello, Fralia, dear.
Bo mnie zaraz coś pierdolę.
Lilith, always a pleasure. Just browsing, or were you looking for something particular?
A mrychy, muszę jakiegoś gościa zastraszyć.
Funny you should ask. I'm
Do you get to the Cloud District very often? What am I saying?
Jasna dupa.
something in silver, maybe.
Of course you don't.
Z gością trupa.
Big enough to hold, say, a folded up.
To jesteś ty. To jesteś ty? Fuck.
No offense, but you're not looking so feeling ill.
To ta babcia, na pewno. To ty, nie. E?
Maybe some other time I'll reveal your destiny, hmm?
Niedołężna Ola. <laughs>
3 days?
Jestem taki bezsilny.
Perfect, my dear. Absolutely.
Cicho, zbliżam się. Jest!
I know your family honor is important, but we can't afford it.
God bless!
You tried mercenary work?
Chodź tu, śmieciu.
It might suit you. You can't scare me. It took me. Come on, let's see what you're made of.
Who taught you to fight?
Are you fucking kidding me? Czemu ci ludzie są tacy dziwni?
Oh, to live. This time.
Pozwolisz mi żyć tym razem?
Who taught you to fight? Keep those hands up.
Sometimes I miss the soldier's life, but when I hold my daughter and my... I can teach you a few things. Whatever you say.
You just going to stand there?
He fed an entire family with the gold he made using that weapon.
<laughs> Nie ogarniam tego.
I'm not about to let it gather dust in some thief's trophy room.
What the fuck?
Right then.
You just going to stand
Ja tu gościa nie chciałem zabić. Nagle, nie wiadomo skąd, gościu bójkę nagle mam zrobić, tak? Chciałem sobie zdjąć broń, ale że jestem pałka, to nie udało mi się tej broni zdjąć. Chciałem już mu wpierdzielić moim młotem, a tu się okazało, że gościu mnie zostawia i nagle ja go zastraszam, a on się przekonuje. Powiedzcie mi, jaki jest w tym sens? Bo ja kuwa nie wiem. Boże.
Some people don't think I'm smart. Those people get my fist. But you, I like.
No super, super, super.
I figured you had it in you. Nicely done.
Świetna robota! 100 zł.
Skjor was looking for you earlier. Don't know. I don't like making him angry.
Który to jest?
There is some work for you if you want it.
Just those same ruffians I was bringing in for the Shatter Shield.
There you are.
Dawaj.
So much wasted breath in that crew.
Yes, and we have something special. Last week, a scholar came to us.
I'm telling you, it works.
He seemed a fool to
Let them ring their
Uczony.
me.
fingers on my shield, then scoop them
But if he's right, this is a
A co ja mam z tym
up off the ground.
Farkas, he'll answer any Try not to disappoint.
wspólnego?
Or to get him killed.
Na tam dupa. Próba honoru. Nim wstąpię w ich szeregi, towarzysze mają dla mnie ostatnią próbę. Mam odzyskać fragmenty Wutharda, broni Jysmorga, z miejsca kopiec plaża. A Farkas oceni moją odwagę. Farkas musi z tobą porozmawiać, porozmawiaj z Farkasem. Dobrze, to gdzie to kurwa jest teraz?
How do you manage to hold your ground like that? You have to remember.
Kurde, żeby ten odcinek nie trwał pół godziny, bo ja tu pierdzieliłem przez dobre 10 minut. Nie mogłem znaleźć tego.
I hope you've readied yourself.
Mam nadzieję, że wszystko będzie ok.
So I'm told. Let's see if you impress.
Farkas musi z tobą porozmawiać, fragmenty Butarda. Możesz mi pokazać lepszy pancerz. Dobrze.
Mm-hmm.
Przepraszam was towarzysze, nie chcę, żeby ten odcinek trwał w nieskończoność.
Might head down to the meadery later, see what they're brewing up.
I sprawdzę, ile minut jest.
Honey on the
Zaraz wracam. Nie zostało mi zbyt dużo czasu, ale pokażę wam coś śmiesznego. Pamiętacie tą walkę przed chwilą? Coś się zbugowało i popatrzcie na to.
12 septims on the big one.
No, what the fuck? Mam swoich murzynów, chodźcie. Den, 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 den. Den, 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 den. Epic.
Who taught you to fight?
Podążacie za Dovahkiinem, powiadacie? Come on! Woohoo! Den, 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 den. Ale mam zajebistego buga. Najwyraźniej musiało zostać im to na bani, że tak powiem, walczyłem z tamtym kolesiem i się coś zbugowało. A ja sobie teraz wejdę tutaj do kapliczki, komnata umarłych. Tamto zadanie opuszczę sobie, bo nie mam na nie czasu. Spróbuję nagrać jeszcze dzisiaj jeden odcinek. I jutro go na pewno wrzucę, jak to zadanie robię i na pewno będzie bardziej ogarnięty. Ten odcinek był tylko taki, że tak powiem, żeby troszkę zaspokoić wasze, nie wiem co, oczekiwania, bądź nie wiem co, ale bardzo przepraszam, jeżeli no jest nie tak, jaki powinien być, nie, bo naprawdę nie jest ogarnięty. Ale no co, jedne lepsze, drugie gorsze. Tutaj mamy szkieletorki.
Muszę powiedzieć, że gram na mistrzu. Tak jak widzieliście, żeby nie było żadnej ściemy, zaraz pokażę. Giń! Teraz wam pokażę. Mistrz. Nie po to, żeby się chwalić czy coś, tylko po to, żeby pokazać wam, że nie gram na jakimś tam niskim poziomie trudności i że ta gra będzie sprawiała mi trochę trudności. To nie będzie łatwa gra, na pewno zdecydowanie. No cóż, przeszedłem komnatkę. Nic tutaj chyba ciekawego nie ma oprócz tego. I tego. I to chyba wszystko było. I może tego. Tutaj macie zadanie, żeby zdobyć amulet, musicie przejść sobie tutaj. Tu nic wielkiego nie ma. Po prostu wchodzicie. O! Zanieść niezwykły klejnot sobie. Bodajże, jak dobrze pamiętam, ten klejnot, który właśnie zdobyłem, trzeba zanieść do Gildii Złodziei, ale nie jestem pewien. To tak wygląda. Tych klejnotów jest troszkę w Skyrim i podobno musicie chyba znaleźć wszystkie, aby coś tam się stało. Ale ja nic nie mówię. Jeszcze dokładnie o tym przeczytam, bądź jakoś znajdę informację, to wam powiem więcej. Dobrze, towarzysze. Powoli będę kończył, żeby nie przedłużać tego materiału. Na pewno wrzucę jutro jeszcze jeden odcinek.
I spend so much time alone sometimes forget
Pojutrze zdecydowanie też, po pojutrze też i po pojutrze też. Czyli w tym tygodniu zabieram się do pracy, aby zaspokoić wasze oczekiwania i swoje oczywiście jakieś tam zapodobania, przypodobania, bo naprawdę stęskniłem się za nagrywaniem i jakoś rozmową z wami.
Battleborn.
Co do informacji jeszcze dzisiaj wrócę.
5 seconds right now.
Postaram się poruszyć kwestię jeszcze trochę mojej osoby. Oczywiście powrócę do tej zapomnianej amnestii przeze mnie. Nie miałem zbytnio czasu do tego wrócić. I kilku innych kwestii. Dobrze, towarzysze. Biała Grań, towarzysze. Biała Grań, Gildia Towarzyszy, moje murzyny, małe dzieci. To by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia. Ahoj!